Siemano, siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy sobie ogólnie grali w Box P V P z moim kolegą. A co tak y, intensywnie? Przywitaj się, Borys. Ha!
Siema. Siema! Siema, widzowie.
Boże! Dawaj na P V P.
Czekaj. Zmutowałem się. Nie no, żartuję, było słychać chyba moją klawiaturę. Dobra, już. Już, już, już lecimy.
A co mnie to?
Czekaj. Ej, stary, bo ja chcę ciebie znaleźć. Gdzie ty jesteś?
Ja. W Czarnobylu jakby coś.
No gdzie? Powiedz, gdzie jesteś? Ty kopiesz węgiel?
Nie interesuj się w Czarnobylu.
Aha, czyli kopiesz węgiel?
Nie. A co widzisz gość?
No powiedz.
Widzisz gościa przy węglu. Tak?
Nie, nie, nie widzę. No powiedz, stary.
No ja też sobie latam na L trzy, a co?
A gdzie jesteś? Koło jakiego budynku?
Już jestem przy węglu.
W wunglu?
Na drzewie sobie latam.
No ale przy wunglu, a na drzewie tym takim szklanym?
Nie szklanym przy węglu.
To ja kurde, to ja już nie wiem, dobra.
Nie, idę kopać węgiel.
No to... Dobra, ja też. Ej, widziałem cię! Stary. Czekaj, to ty? Tak, siema!
Ej.
Siema, siema! To byłem...
Ktoś tu jest!
Ej!
Uciekaj.
To była... Kurde, zabił mnie!
Ktoś tu jest, uciekaj.
Ja! A ja cię widziałem, stary! Mega fajnego masz tego skina.
No.
Kurde, ja nie mam itemu, czekaj, please. Kit, a tutaj kit się odbiera co... Eee...
Pięć minut.
Aha, please. Dobrze, da się. Umiałem. Na szczęście pięć minut minęło. Kurde. Zabiłem ten gościu. Dobra, gdzie ty jesteś teraz, stary? Gdzie pan jest?
Kurde, nie na chwilę, widzowie. Ja na następnym odcinku chyba... O, o nie! Ja chyba sobie na Forge'a wbiję, widzowie, wiecie, i będę sobie... Kurde, normalnie chyba y, grał na mod, na takim modzie fajnym. Do a barrel roll. Co się klika i da się... Co się klika klawisz I. I da się to włączyć i wyłączyć i tak fajny jest efekt. Pokażę wam to pewnie w następnych odcinkach. W opisie wam pewnie dam tego moda, ale jeszcze nie w tym odcinku.
O! Gościu.
A ty gdzie jesteś?
Czekaj, czekaj, stary.
Zabił cię!
Och, ob... Ogro... Czekaj, obrona G X. Jak, jaka obrona? Obrona G X. Czekaj.
Opera G X to kupa, widzowie, jakby coś.
Nie no, dla graczy fajna. Ja jej używam.
Bo Sagi tak powiedział. <laughs> Bo Sagi tak powiedział i tak jest. Tak? <laughs>
Nie. Nie.
O, Piterek tak powiedział.
Nie.
Ja.
No, myślisz, że ja cię nie znam.
No nie, stary, ja ich nawet nie oglądam.
Nie oglądasz najlepszych youtuberów?
Nie, oni nie są najlepsi.
To się wal i się rozłączam.
Co ja zrobiłem? Czekaj. Lobby wyszedł na one blocka i ja.
A ty teraz...
Tak. No ja lecę na box E P, dobra, jestem. Ej, wiecie co? Widzę, ja lecę. A dobra, dzisiaj gramy. Nie będę szedł na kopalnię graczy.
Dzisiaj playujemy.
I, i gracz, cyk, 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 kurde. Teraz to, to, kilofik. Dobra, to mamy. Stary, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, kurde? Czekaj, jest tutaj ptyś tutaj? Czekaj. E, a nie, jest admin.
Jest. A nie, nie ma. Admin jest jedyny.
No to, no to, halo, no to kto, kto jest ważniejszy tutaj? Ptyś czy ten e, stary P jeden K S, a nie. A już wyszedł. Ale kto jest ważniejszy?
No, ale admin. Ptyś jest ważniejszy.
Tak? Aha, to już.
Bo Ptyś to twórca.
Please.
Ona, a on dopiero co awansował z, pewnie z pomocnika.
Ło! Zabijamy, zabijamy. E, czekaj. Teraz prawie gościa zabiłem. Ej, tutaj jest dużo tych gości. Dobra, uciekł. O kurde, ale to jest bitka. Chodź tu.
Tutaj stare spawn jest dużo. To nie?
No wiem właśnie.
Ty tu też jesteś.
O kurde. Kurde, w pajęczynę się zaplątałem. Nie mam klaty. Ej, dobra, gdzie ty jesteś?
Ja sobie latam. Lecę, bo lecę, bo życie.
Kurde, no po co, po co tyle tysięcy zmarnować na te fajerwerki? Dobra, do mnie dzwonią teraz. Stary.
Ej, no chwilę, widzowie, bo do mnie też dzwonią.
Nie no, odrzuć, teraz nagrywam odcinek.
Nie, chwilę, widzowie.
Zmutuj się.
Nie będę!
Aha, ale bitka. Ło, ho, ho. Co tu się dzieje, proszę państwa?
Proszę państwa!
No, ej.
Skurczybyki do mnie dzwonią jakieś.
Ja prawie Netherite'a zabiłem. Dobra, Essa. Kurde, dzwonią do nas z naszej grupy.
Boy! Boy!
Ty.
Not calling to me, please, boy! Nie no, dzwonił do mnie.
Dobra, lecimy jeszcze raz.
Antek.
Lecimy, widzowie. Wygramy teraz to. Ja pier...
A, oni ci spamują.
Teraz do mnie dzwoni kolega.
Jak... Jaki kolega? Kolega, który sobie wszystko bierze z Creative'a. No.
E, czekaj. E, mm, a, lecimy tu. O nie! Ej, trochę żelazo, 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 żelazo.
Że się boję, że mi się...
No właśnie, Kuba, Kuba, kiedy wyjdzie piosenka?
Ja właśnie wrzucę muzykę. Idziemy teraz zastanowić, spotyka Fediego, idę się do lasu. Parkour, parkour.
Ale no właśnie, kiedy wyjdzie piosenka?
Tarcza od hiperka. Yy, I żelazo.
Ale kiedy wy... O! Kiedy wyjdzie ta y, nuta y, parkour, parkour?
<laughs> Nuta parkour, jak będę miał współpracę z nutą komar. Nie żartuję.
No, ale powiedz serio, stary, bo no nie wiem, widzę pewnie...
Ale ja ich tutaj normalnie. Ja się boję serio, bo oni jak łeb, jak łeby mają.
Kurde, powiedz, kiedy będzie ta piosenka. Please, diamenty. O, jestem przy...
Uuu.
Jest! Diamenty!
O Boże.
Kurde, ale czekaj, tutaj... Ja lecę się bić. Kurde, tutaj nie ma gamby. Gamba. Kurde. Gdzie ja weszłem? Ja! Gdzie ja jestem? O! Gościu, gościu, gościu. Czekaj, zabiję go. Kurde, zabójstwo jest!
Ej! Ej, ja dostałem trzydzieści dziewięć milionów monet!
Dwa koksy! Dwa koksy! Ja!
Zabił cię.
Zabił!
Ja statek na ostrożnie tobie, widzisz?
Co tu się...
Nie.
Dobra. Co to jest?
Nie, ja się w łeba zaplątałem, ja mam fobię z łebami. Ludzie. Nie.
Herbera mam hełm! O kurde, mam Herbera hełm.
A ile, a jaki numerek on ma?
E dwadzieścia dwa. Wkładam sobie do Ender Chesta. Napierśnik Afrodyty jest tutaj coś mocniejszego. Nie ma niestety.
Borys, bo Borys! To złodziej jest zły.
O, no ja...
Nie no, skurczybyki do mnie dzwonią. Chwila, widzowie, to będzie serio długi odcinek.
Ja mogę. Zmutuj się, zmutuj!
No, chwila. Chwila, widzowie, mutuję się. No właśnie.
W kobłęby się zaplątałem.
Okej, widzowie, no to ja już kończę odcinek, bye.
Siema.